Cześć wszystkim, Faza Rhazz`a, jak widzicie dzisiaj trochę inne warunki niż garaż, za oknem minus siedemnaście stopni, w garażu minus pięć, także stwierdziłem, że sobie dzisiaj odpuszczę. Dzisiaj pokażę Wam szybciutko, jak tanim kosztem zadbać sobie o swój kombinezon, żeby na nowy sezon był ładny, świeżutki i gotowy do użytku. Także jedziemy. Ok, od czego zaczynamy? Pamiętajcie, że istnieje wiele sposobów, żeby zadbać o swoją odzież. Najlepszym sposobem jest oczywiście pralnia chemiczna, tam o Wasz kombinezon zadbają w profesjonalny sposób. Czyszczenie, licowanie skóry, malowanie ubytków i tak dalej. Naprawdę fajna opcja, natomiast kosztowo bardzo wysoko, bo to jest całego kombinezonu skórzanego to jest koszt około trzysta do czterystu złotych, także naprawdę dość duży wydatek. Innym sposobem jest yy, profesjonalne czyszczenie, ozonowanie. Są firmy, które zajmują się tym, czyli czyszczą kombinezony, później je ozonują z zapachu, także też bardzo fajna opcja, koszt około stu do dwustu złotych. Trzecia opcja to są wszelkiego rodzaju środki chemiczne, pasty przygotowane do czyszczenia. Też bardzo fajne, warto się zaopatrzyć, dobrze mieć taką pastę. Natomiast to również są koszty, które trzeba ponieść. Natomiast ja Wam dzisiaj pokażę sposób, w jaki sposób można sobie zadbać o swój kombinezon po całym sezonie, czyli jak usunąć wszystkie muszki, natłuścić go, zaimpregnować, żeby na kolejny sezon był gotowy. Natomiast myślę, że koszt takiego czyszczenia wyjdzie mnie około kilku złotych tak naprawdę, a zajmuje godzinkę, dwie. Także myślę, że warto poznać i warto sobie w taki sposób o ten kombinezon właśnie zadbać. Ok, zaczynamy. Co nam będzie potrzebne do walki? Potrzebna nam będzie miseczka z ciepłą wodą, z płynem do naczyń albo proszkiem do prania. Szczoteczka z miękkim włoskiem albo ewentualnie jakaś mięciutka gąbka. Potrzebna nam będzie szmatka, potrzebne nam są ręczniki papierowe, no i później ja użyję pasty do natłuszczania, już efekt końcowy, czyli natłuszczenie, zaimpregnowanie czarnej matowej pasty. Koszt takiej pasty około czterdzieści złotych, natomiast wydajność na spokojnie dziesięć razy, czyli tak naprawdę koszt jednostkowego smarowania całego kombinezonu to jest cztery złote, czyli jak sami widzicie, koszt przygotowania niewielki, natomiast działamy. Ok, krok pierwszy, jaki wykonamy sobie, to spróbujemy sobie troszkę rozmoczyć muszki, które są na kombinezonie po całym sezonie. Tak naprawdę ja nie czyściłem jeszcze kombinezonu, czyli po całym sezonie mam tutaj wklejone owady i inne takie tego typu syfy. One są zasuszone, są twarde i są dobrze wbite w materiał, tutaj w szwy szczególnie. Także wezmę sobie, pokażę Wam w fajny sposób, ręczniczek papierowy, namaczamy go sobie w wodzie I zobaczcie, przykładam go bez wyciskania. Przykładam go na kombinezon, tutaj w te miejsca przy szwach, gdzie są te owady. Z drugiej strony zrobię tak samo. Po co to robię? Żeby ta ciepła woda z tym ręczniczkiem dobrze mi te owady po prostu rozmoczyła. Tak? Czyli całe te cmentarzysko muszę sobie najpierw rozmoczyć. Ono mi zmięknie, skóra troszkę nasiąknie wody, będzie mi to później dużo łatwiej usuwać. Zmoczyłem sobie, mogę sobie tutaj, tutaj mam w miarę czysto, jeżeli macie więcej obszaru ubrudzonego, można więcej tych ręczniczków zastosować. Mokre ręczniki z ciepłą wodą zostawiam na kilka minut i zaraz przechodzę do działań dalej. Ok, ręczniki mamy zdjęte. Skórę przetarłem sobie na sucho. Jak widzicie, na okrągło mi tu moje kocury przeszkadzają. Natomiast przechodzimy do kolejnego kroku. Bierzemy szczoteczkę i tak jak mówiłem, yy, mamy to już rozmoczone, czyli moczymy szczoteczkę. No technika bardzo prosta, tu, tu nie ma co cudów wymyślać. I myjemy sobie tą skórę miejsce w miejsce, gdzie jeszcze widzimy owady. Pamiętajcie, żeby szczoteczka była z miękkiego włosa albo gąbeczka była miękka, żeby sobie tego nie uszkodzić. No i po wytarciu czyścimy od razu szmatą. Patrzymy, czy białe faktycznie jest białe i czy mamy jeszcze wbite owady. No tak jak mówię, tutaj nie ma co wymyślać cudów, nie ma co kombinować. Chodzi o to, żeby te owady po prostu zetrzeć, także ja nie będę tego całego nagrywał, bo to jest walki na około, yy, to jest walki na około, myślę, pół godzinki. Zależy jak dbaliście o swój kombinezon i w jakich warunkach jeździliście, natomiast dobrze usyfiony kombinezon to jest spokojnie pół godziny na samą kurtkę. Także ja spokojnie sobie tutaj będę walczył. No i wracam do Was, jak tylko uda mi się to całe umyć, wyczyścić na sucho, będziemy bawić się dalej. Ok, ja sobie myję, jak widzicie, cały czas walczę, natomiast to jest oczywiście mycie z zewnątrz stroju. Jeżeli chodzi o strój tekstylny, robimy dokładnie tak samo, tylko nie będziemy go później natłuszczać z pastą, bo oczywiście jest z materiału, więc tej pasty nie przyjmie. Natomiast yy, pewnie zastanawiacie się, w jaki sposób zadbać o środek tego kombinezonu. No i tutaj oczywiście od razu uprzedzam, skóry kombinezonu motocyklowego się nie pierze w pralce i raczej staramy się go nie moczyć w całości. Tak, czyli nie moczymy go, nie zamaczamy go w misce z wodą, czy pod prysznicem, czy w pralce, czy czymkolwiek takim. Raczej się go nie moczy. Tak jak mówię, są albo chemiczne pralnie, które robią to na sucho, albo są maszyny do ozonowania, które wyciągają zapach. Natomiast jeżeli koniecznie mamy już dramat w kombinezonie pod spodem, nawet nie chcę gdybać, co się tam stało, ale jak na przykład ktoś w gacie zrobił coś nieciekawego ze strachu kiedyś, no to żeby to wyprać, to najlepiej jest wywinąć spodnie na lewą stronę po prostu, no i taką szczoteczką właśnie, albo ewentualnie gąbką z proszkiem do prania spróbować to zetrzeć. Natomiast pamiętajcie, unikamy całkowitego moczenia. Czyli jeżeli chodzi o zadbanie z zewnątrz, jest to łatwiejsze, jeżeli chodzi o środek, nie pierzemy na mokro, można ewentualnie na wilgotno wyczyścić, a jeżeli nie, no to oddać do pralni lub też do, lub też do kogoś, kto ma maszynę do ozonowania, wtedy wyciągnie nam zapach, wyczyści nam ten środek, będzie środek również jak nowy. Natomiast dzisiaj skupiamy się tylko na zewnętrznej stronie.
Ok, tak jak mówiłem, kurtka zajęła mi około dwudziestu minut, wyczyszczenie, yy, przetarcie jej na sucho, poczekałem, aż sobie troszkę wyschnie do końca. Przechodzę do konkretnego, do ostatniego kroku, najbardziej konkretnego, czyli do smarowania. Yy, jeżeli chodzi o pastę, pamiętajcie, przygotujcie się w rękawiczki. Ja oczywiście zostawiam sobie rękawiczki w garażu, czyli dzisiaj jadę bez. Pasta trochę brudzi, jest strasznie tłusta. Można wykorzystać teraz tak, można wykorzystać specjalny środek natłuszczenia bezbarwny. On jest fajnym rozwiązaniem, natomiast można też wykorzystać pastę koloryzującą i wtedy wszelkie rysy, jakie macie na kombinezonie, ona nam będzie farbowała na dany kolor. Pamiętajcie, żeby czarnej pasty nie używać absolutnie do białego kombinezonu i do białych pasków na kombinezonie, bo zrobią się szare. Także tutaj musicie uważać. Ja mam czarną pastę błyszczącą, już używałem jej nieraz i ona mi bardzo fajnie kryje ten kombinezon. Także no tutaj, tak jak mówiłem, jak przy myciu, specjalnej filozofii nie ma, czyli bierzemy sobie szmatkę jakąkolwiek, natomiast na pewno taką, którą potem wyrzucimy, bo z niej już nic nie będzie. Moczymy sobie w paście. No i nie oszczędzając, oczywiście smarujemy miejsce w miejsce. Najprościej zacząć od tego miejsca, gdzie mamy najwięcej powierzchni. No i zobaczcie, bardzo dobrze kryje, natomiast to jest też zgubne. Ja za pierwszym razem się wystraszyłem, że ten kombinezon będzie się tak świecił. Natomiast on po wtarciu i po wyschnięciu ta pasta robi się matowa i robi się tylko taka delikatnie błyszcząca powłoka, natomiast nie za bardzo odróżnia się od reszty. No i tutaj, tak jak widzicie, no jest różnica na mokro, dokładnie to widać, natomiast praca jest mozolna, trzeba bardzo uważać i postarać się. Im bardziej się postaramy, tym lepiej ten kombinezon będzie natłuszczony, tym w lepszym później będzie stanie, będzie dłużej nam służył. Jeżeli chodzi o mycie, zajmuje ono dwadzieścia minut, natomiast jeżeli chodzi o pastowanie, to to jest naprawdę spokojnie godzina albo i lepiej. Pamiętajcie, że to jest brudna robota, zresztą zobaczcie, już mam palce czarne. Pamiętajcie, żeby się nigdzie, nigdzie nie dotknąć. Nie można też pastować sobie na grzbiecie, jeżeli macie kogoś do pomocy, można sobie założyć kurtkę i druga osoba pastuje nas wtedy i plecy, i rękawy. Jest bardzo, jest bardzo fajnie, bardzo łatwo. Idzie to wtedy dużo szybciej, natomiast jeżeli nie macie nikogo do pomocy, no wtedy walczymy w taki sposób. Natomiast pamiętajcie, miejsce w miejsce, staramy się nigdzie nie pominąć. Im lepiej natłuścimy, tym w lepszym ta skóra będzie stanie. Czyli no nic, no ja walczę sobie dalej. Jak skończę, przejdziemy sobie do podsumowania, natomiast jak widzicie, robota tak naprawdę dla cierpliwych. Ja nie lubię tego robić, dlatego robię to raz w sezonie, natomiast wychodzę z założenia, że kombinezon nie jest tani. Jeżeli wydajemy na kombinezon tysiąc, dwa, trzy albo więcej złotych, no to warto o niego zadbać, tak? No i tutaj oczywiście można, tak jak wcześniej wspominałem, można skorzystać z pralni albo tych specjalnych firm zajmujących się czyszczeniem i impregnacją. Natomiast jeżeli chcemy pobawić się sami w wieczór, jak mamy minus dwadzieścia na dworze, jest to też fajna opcja. Także no, walczę dalej, miejsce w miejsce, dokładnie wcieram moją pastę i zobaczymy, co będzie.
Ok, jak widzicie, kurtkę mam nasmarowaną, napastowaną, natłuszczoną, zaimpregnowaną na kolejny sezon. Pamiętajcie, tak jak mówiłem, nie spieszymy się. Jeżeli chcemy zrobić to sami, chcemy zrobić sobie to dokładnie, także warto poświęcić troszkę czasu. Tak jak mówiłem, koszt całej operacji wyszedł mnie nie większy niż pięć złotych na pewno. Zużyłem troszkę wody, troszkę płynu, jedną szmatkę, bo z niej już nic nie będzie. No i troszkę pasty, tak jak mówię, ta pasta jest bardzo wydajna, także ona nam starczy jeszcze mi na kolejne kilka lat. Także widzicie, efekt jest bardzo fajny, skóra jest wyczyszczona, natłuszczona, także nowy sezon będzie jak znalazł. Tyle, jeżeli się nudzicie, tak jak mówię, warto sobie nad tym przysiąść. Z mojej strony to wszystko, widzieliście krok po kroku, jak to zrobić, także no do zobaczenia następnym razem, jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie kanał, oglądajcie inne filmiki, dzięki, lewa w górę, hej!